Anna Laszuk, witam Państwa w Kino Mówi Wykluczeni. Dziś zobaczymy film pod tytułem Zły dotyk, amerykańską produkcję z dwa tysiące czwartego roku, debiut reżyserski Nicole Kassell. A e, oczywiście będziemy rozmawiać o problemie pedofilii, tak w filmie, jak i w życiu, być może nawet przede wszystkim w życiu społecznym. Naszymi gośćmi dzisiaj są pani profesor Monika Płatek, karnistka z Uniwersytetu Warszawskiego.
Kłaniam się.
I pan profesor Jacek Hołówka, filozof, również z Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry.
Nie wiem, jak z państwa doświadczeń filmowych wynika, ale ja mam taką obserwację, że ten film jest wyjątkowy, ponieważ zupełnie inaczej ujmuje problem niż inne filmy. To znaczy nie tyle pedofilia jest tu w centrum i nie ofiary są w centrum, czyny i szczegóły tych czynów, ale człowiek. Ale może najważniejsze jest to, że czuje skruchę, wie, że kara była sprawiedliwa i nie chce być już taki sam. I chciałam Państwa zapytać, czy to rzeczywiście jest fenomenalne, jeśli chodzi o ten film, dość niespotykane, a czy tym bardziej może niż w kinie jest fenomenalne ze względu na praktykę społeczną? Pani profesor.
Ja rozumiem, że nie, nie możemy mówić o szczegółach filmu, natomiast to, co mnie w tym filmie uderzyło, to jest również to, że on pokazuje nas, to znaczy pokazuje, jak my reagujemy na osoby, o których wiemy, że są skazane za przestępstwa, które są związane z czymś, co nazywamy pedofilią. I pokazuje to, że tak naprawdę bardzo często dostajemy to, czego oczekujemy. Czyli jeżeli będziemy oczekiwać od osób, które są skazane za takie przestępstwa, że powrócą do przestępstwa, to robimy wszystko, aby utrudnić im normalne funkcjonowanie i niejako popychamy ich w tym samym kierunku.
Czyli pani profesor mówi coś takiego, jeżeli innych traktujemy jak ludzi, to i oni nas tak traktują, co wyda się pewnie wielu widzom bardzo naiwne.
Znaczy to ja nie powiedziałbym, że to jest naiwne. Na pewno tego rodzaju tendencja istnieje i trudno sobie wyobrazić prawdziwy kontakt, y, który by nie opierał się na tej zasadzie zaufania i chęci nawiązania bliskiego kontaktu. Ten film moim zdaniem jest bardzo wyjątkowy. Tam jest, tej pani reżyser doskonale się udało jakoś znaleźć taką drogę środkową. Nie ma ani wybielania zbrodni w najmniejszym stopniu. Tam każdy z nas pozostaje do samego końca przekonany o tym, że zbrodnia jest zbrodnią i sprawiedliwość żąda tego, żeby osoby, które krzywdzą dzieci, zostały ukarane. Poziom społecznej agresji przeciwko osobom, które dopuściły się aktów pedofilii, jest bardzo silny i bardzo wysoki w każdym społeczeństwie.
No i być może słusznie ktoś by powiedział.
Ja bym też tak powiedział. To jest słusznie.
To jest
Natomiast powinniśmy jednak o czymś innym pamiętać. Jeśli kara została już wyznaczona, została przez tego byłego przestępcę odbyta, następnie wraca on do społeczeństwa, to jest po prostu samosądem próbować dodawać do kary, już, którą już miał, dodatkowe jakieś elementy prześladowania.
Czy nie mamy do czynienia z bajką? To znaczy podczas również swojej kariery publicystycznej ani razu nie spotkałam się z takim przypadkiem, kiedy mówiąc o czynie pedofilskim czy przestępstwie na tle seksualnym, ktokolwiek z terapeutów, seksuologów powiedziałby mi, oczywiście, kiedy kara jest wypełniona, pedofil w pełni jest gotów, aby wrócić na dobrą ścieżkę w życiu, stać się normalnym członkiem społeczeństwa. Zawsze się mówi, to jest niemożliwe, nieuleczalne, bardzo trudne. Tylko kilka może przypadków znałem czy znałam, kiedy to się w dużej mierze udało. To zależy od bardzo wielu czynników, jest skomplikowane. No i e, wszystko to, myślę, mamy w pamięci, kiedy uruchamiamy swój gniew, strach, nienawiść i mówimy, ale nie, nie ma tu powrotu do społeczeństwa.
pomiędzy niemożliwe a bardzo trudne jest bardzo duża przestrzeń. I proszę zauważyć, że my bardzo chętnie się wściekamy na pedofilii i słusznie, ale jednocześnie trzeba sobie zadać dwa inne pytania. Jeżeli w społeczeństwie tak długo i dużo się dyskutuje o tym, żeby zachować prawo do bicia dzieci, to trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że ci, co często biją dzieci, co widzą to jako metodę wychowania, to są również często ludzie, którzy mają właśnie tego typu problemy. Dwa, dzieci, które są jednakże wychowane w sytuacji takiej, gdzie wiedzą, jak się bronić, mogą przeciwdziałać tego typu napaściom, bo się będą umiały obronić. Trzy, człowiek, który ma pociąg do dziecka i taki się urodził, nie jest przestępcą sam w sobie. On staje się przestępcą dopiero wtedy, kiedy po dziecko sięga. I moje pytanie jest takie, czy rzeczywiście mamy informacje, miejsca i możliwości, jeżeli ktoś odkryje w sobie tego typu potrzeby, żeby pójść i poprosić o pomoc, bo większość ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że to nie jest dobre i że to dzieciom nie służy. Również pedofile mają taką świadomość. I w związku z tym, jeżeli mógłby pójść się gdzieś zgłosić i powiedzieć, mam tego typu problem, to wydaje mi się, że jeżeli naprawdę zależy nam na niekrzywdzeniu dzieci, powinniśmy umożliwić tym osobom otrzymanie stosownej pomocy. Ja nawet nie wiem, czy to trzeba nazywać leczenie. Być może to trzeba nazywać możliwością obniżenia popędu seksualnego i znalezienia jakiejś innej formy. Po drugie, pamiętajmy o tym, że w większości przypadków, kiedy wsadzamy tych ludzi do więzienia, my z nimi najczęściej nic nie robimy.
Są programy bardzo niewielkie, bardzo czasami niedoskonałe. Czyli nie można powiedzieć, że on odbył karę, w związku z tym wszystko z nim jest w porządku, dlatego że on w tym więzieniu najczęściej jest wśród dorosłych mężczyzn, więc rzeczywiście wszystko z nim jest w porządku i, i nie ma tego typu potrzeb.
Obserwujemy cię.
Chciałam zapytać pana profesora od innej strony, to znaczy od strony właśnie społeczeństwa, postaw ludzi, kiedy słyszą samo hasło pedofilia, pedofil. Ja się spotkałam z takimi komentarzami w internecie, że samo obejrzenie tego filmu e, oznacza, że coś jest z nami nie tak, że w ogóle nas to interesuje, e, że w ogóle mamy, chcemy, chcemy mieć z tym kontakt, że szukamy takich treści, mhm. Więc można powiedzieć, już doszliśmy do pewnej ściany.
To jest rzeczywiście bardzo nieracjonalna postawa, która się wyraża w takim głębokim lęku, że to jest, że traktowanie dziecka w sposób nieakceptowalny to jest rodzaj zbrodni jednocześnie prawnej, moralnej, religijnej, psychologicznej, że taki człowiek jest głęboko wynaturzony i taki człowiek jest potworem, który się nie mieści w granicach ludzkiej społeczności. I w niektórych przypadkach dokładnie tak jest, że nie potrafimy wyważyć tej dobrej granicy pomiędzy y, orientacją seksualną i pedofilią. Ludziom się wydaje, że jeśli homoseksualizm jest jedną z możliwych orientacji, to pedofilia jest inną możliwą orientacją. Zasadnicza granica musi być społecznie wyznaczona i musi być społecznie akceptowana. To, co robią dorośli ludzie między sobą, to jest ich własna sprawa. I wnikanie, dowiadywanie się czy interesowanie się czyimiś upodobaniami seksualnymi, jeśli to są zdrowe, dorosłe osoby, to nie jest nasza sprawa, to jest niedopuszczalne wścibstwo. Natomiast traktowanie dzieci jako ofiarę własnego instynktu e, seksualnego to jest coś ohydnego. Musimy zdać sobie z tego sprawę, jak bardzo dzieci są niedoświadczone, jak bardzo one są bezradne. Inna bardzo ważna sprawa wiąże się w tym, że dziecko, które zostanie raz skrzywdzone, raz nastraszone, potem żyje z jakimś rodzajem traumy do końca swojego życia. Wydaje nam się, że wobec tego trzeba by stosować jakąś prewencję. I tutaj pojawia się drugi problem. To, o czym pani profesor wspomniała, czy, czy to jest leczenie, czy tu potrzeba jakiejś pomocy lekarskiej, czy tylko jakiegoś, jakiejś terapii.
Czujesz coś do Carli?
Feelings for Carla. What do you mean?
To znaczy?
You know.
O, wiesz.
Look, man, I ain't got your sick fucking disease.
Posłuchaj, nie mam tej twojej cholernej choroby, czy co to tam jest.
Is that what it is? Whatever the fuck it is, I ain't got it.
So if you ever touch my daughter, I'll kill you.
Jeśli kiedykolwiek tkniesz moją córkę, zabiję cię.
Chciałabym uwagę Państwa ściągnąć do samego filmu, bo o, o nim mówimy. Ja zadałam takie pytanie, na które w sumie nie dostałam odpowiedzi. Czy ten film to bajka? Czy Państwa zdaniem jednak to realnie może być gdzieś możliwe? No nie wiem, akurat film powstał w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, jaki tam jest system prawny, tak? I jakie społeczeństwo, na ile różne od naszego, wydawałoby się lepsze. Ale czy to nie jest taka fantazja bardzo optymistyczna?
Ja myślę, że nie.
Nie. Ten
Wydaje mi się, że to jest całkiem realne. Po pierwsze, pedofile zdarzają się wszędzie. Po drugie, jest to prawda, o czym obie panie wspominały, że są ludzie, którzy pedofilię w sobie odkrywają z nie mniejszym zdziwieniem i z nie mniejszym strachem, niż gdyby to odkryli u swojego sąsiada czy człowieka, który żyje trzy czy pięć ulic dalej. Jesteśmy bardzo naiwnym społeczeństwem, jeśli myślimy, że warto zacząć działać i interweniować dopiero wtedy, kiedy jest za późno. Że lepiej kogoś ukarać, piętnować, trzymać w więzieniu, później prześladować, zamiast znaleźć jakiś sposób ujawnienia tego typu zachowań czy tego typu tendencji, zanim dojdzie do zbrodni.
pedofile preferencyjni, czyli osoby, które właśnie odczuwają pociąg do bardzo młodych dzieci, zanim te dzieci zaczną się rozwijać. To jest bardzo niewielki procent ludzi i oni powinni otrzymać pomoc. Reszta powinna otrzymać bardzo wyraźny sygnał, że dziecko to człowiek, który powinien być traktowany poważnie, z szacunkiem i że nie wolno im tego robić. Bo proszę też zauważyć, że w tym filmie autorce naprawdę udało się przemycić fakt, że jest dużo więcej ludzi, którzy padają ofiarą nadużyć i często ze strony swoich najbliższych.
No i także w filmie to nie jedna postać z tego typu skłonnościami. Inne są w tle, niewiele o nich wiemy, to są jakieś półsłówka, jakieś sygnały, ale reżyserka wyraźnie daje do zrozumienia. To nie jest jeden jedyny, nie jest jedyna czarna owca w stadzie, tak?
Ale nie właśnie wiemy, wiemy coś więcej, bo to nie jest to, że tam jest kwestia pedofila. Tam jest kwestia możliwości wykorzystania posiadanej władzy nad osobą młodszą.
Podsumowując cały cykl filmów o wykluczeniu. Z jednej strony wykluczamy bezmyślnie, automatycznie, wsadzając różnych ludzi do jednego worka pod hasłem, w tym przypadku akurat pedofil, nie różnicując, bojąc się. Z drugiej strony no, często spotykają nas nieszczęścia i przykre rzeczy ze strony ludzi, którzy po prostu są sadystami, przestępcami i nie zrobiliśmy nikomu nic złego. Czy nie przesadzamy w jedną lub w drugą stronę? Gdzie jest ta wrażliwość etyczna i ten dobry system będący złotym środkiem?
Ale proszę pamiętać, my możemy potępiać zachowanie. Nie powinniśmy potępiać człowieka, bo w momencie, kiedy go potępiamy, to robimy to po to, żeby powiedzieć, ja jestem lepsza, ja bym tego nie zrobiła, ja jestem doskonała, w związku z tym on nie będzie miał pracy, mieszkania, on nie będzie miał znajomych. I w ten sposób tak naprawdę to ja, ta lepsza, doprowadzam do tego, że kolejne dziecko będzie skrzywdzone, bo jemu nie zależy i nic innego nie będzie miał do zrobienia.
Na tym polega dawanie szansy, żeby tak nie myśleć.
Także
No tak, szansa jest bardzo ważna, ale jest jeszcze druga rzecz, na której też nam bardzo zależy. Mianowicie poczucie bezpieczeństwa. I to jest ten złoty środek. To znaczy nie chcemy być w sytuacji, w której wypuszczenie własnego dziecka, czy tam małego dziecka na ulicę, do parku, czy do ogródka jordanowskiego łączy się z niebezpieczeństwem. Że tam będzie grasować ktoś, kto dziecko porwie, że tam będzie grasować ktoś, kto złapie za rękę, będzie szarpał, ciągnął, dotykał. Tego wszystkiego nie chcemy zaakceptować. Jeśli dziecko woła o pomoc, bardzo wiele osób na ulicy odwraca się i myśli, no nie wiem, krzyczy dziecko, dzieci często krzyczą. Trzeba natychmiast takiemu dziecku dopomóc, nawet jeśli robimy błąd. To nawet jeśli to jest pogniewana i zezłoszczona matka, która chce dziecku przyłożyć, to i tak lepiej się dowiedzieć, że o to właśnie chodzi, niż o to, że będzie porwane.
Czyli gdybyśmy mieli bardziej zaufane, bezpieczne relacje w społeczeństwie, tak, to byśmy wyważyli obie te strony.
i gdybyśmy rozumieli, że dzieci rzeczywiście nie można bić i rzeczywiście nie można je poniżać i gdybyśmy nie traktowali dzieci jak własność i gdybyśmy te dzieci nauczyli mówić nie i gdybyśmy im nie kazali całować wujka czy całować ciocię i być grzecznymi wiecznie, po pierwsze nauczyć dzieci mówić nie.
Na koniec, zanim zaproszę Państwa na ten znakomity film pod tytułem Zły dotyk, chciałam jeszcze podsumować nasz cykl o wykluczeniu. Często używamy słowa wykluczeni, wykluczenie, ono się zdewaluowało, właściwie już w odniesieniu do wszystkich używamy. A z drugiej strony, żebyśmy się zastanowili, czy nie ma sytuacji, myślę, że ten film trochę o tym mówi, kiedy nasze poczucie sprawiedliwości, wrażliwości sprawia, że mówimy uważaj na, uważaj na tego człowieka, uważaj na siebie też.
Starajmy się zrozumieć. Nie liczmy na to, że trudne problemy emocjonalne da się rozwiązać metodą instrumentalną, że zastraszając, grożąc prawem, grożąc więzieniem, kontrolując, domagając się, prawda, zakładając obrączki po to, żebyśmy mogli ludzi kontrolować, wiele się da osiągnąć. Ten film jest przez to właśnie tak bardzo interesujący i tak bardzo prawdziwy, że stara się pokazać tego człowieka, który sam w sobie zwalcza tendencję do pedofilii i robi to skutecznie, robi to z pewnym takim poczuciem winy i nawet pogodzony z losem, że jakaś doza potępienia i niechęci do, czeka go do końca życia.
Rzeczywiście tutaj ten film jest doskonały, ponieważ pokazuje, to nie jest tak, że to jego los jest tylko w jego rękach. Ten jego los jest również w naszych rękach i że Odwołując się tylko do potępienia, tak naprawdę zaspokajamy własne poczucie lepszości i lęk, ale też i poczucie wyższości tak naprawdę i tego, że my tacy nie jesteśmy, prawda?
Lęku. Lęku.
Podczas gdy zapominamy, że to, co się dzieje, również, że dochodzi do takich zachowań, to jest wynik naszych decyzji, naszych działań, bądź naszego braku działania. Ja zawsze powtarzam, gdzie jest miejsce, gdzie ci ludzie mogą się zgłosić, zanim to się stanie.
Ale ja bym jednak trwał przy swoim. Starajmy się pamiętać, że jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, że umiemy, umiemy przewidzieć, jak będziemy postępowali i bierzemy za to pełną odpowiedzialność. Nie chcemy siebie samych w straszny sposób zadziwiać.
Bardzo Państwu dziękuję za tę interesującą dyskusję i zapraszam widzów na ten niezwykły film amerykański z dwa tysiące czwartego roku Zły dotyk.